Walka z samym sobą, gdy w grę wchodzi krew Tuków i Bagginsów. O kim dzisiaj? Działaj, inspirujsię, myślPOZYTywnie, zmieniaj siebie i świat. Myśli pozytywne. Nazywam się Mateusz Gwóźdź i zapraszam Cię do mojego podcastu. Kolejny odcinek z serii Pozytywna Postać i zostajemy dalej przy książce Hobbit. No właśnie, to o kim dzisiaj będziemy mówić? Bilbo Baggins. Myślę, że jest to dobra postać na podsumowanie cyklu z serii Zmieniaj siebie. Nieustanna walka z sobą, która była jego udziałem. Tak jak już też autor książki wspominał, krew Tuków, czyli krew, która była pełna wyzwań, która podsuwała działanie, no i krew Bagginsów, która była przeciwieństwem, która podpowiadała, żeby siedzieć u siebie, żeby nigdzie się nie ruszać, żeby mieć taką pewność, stabilność. Myślę, że niejednokrotnie nam też towarzyszą takie zmagania. Nasza strefa komfortu, nie chcemy się z niej wydostawać, chcemy, żeby było wszystko stabilne, przewidywalne, a z drugiej strony chcielibyśmy podjąć jakieś nowe wyzwanie, chcielibyśmy czegoś zakosztować, czegoś nowego. Jaki był Bilbo? Na pewno cechował się odwagą, wytrwałością, dążeniem do celu, nie poddawał się lękom. A propos lęków, wpadło mi ostatnio w ręce takie powiedzenie. Kieruj się nie twoimi lękami, lecz nadziejami i marzeniami. Myśl nie o swoich frustracjach, lecz o twoich niespożytych możliwościach. Zgadzam się z tym powiedzeniem, bo gdy będę miał na horyzoncie swoje własne możliwości, będę je znał, będę mógł odpowiednio wyznaczyć swoje cele. Będę mógł te cele podzielić na małe kroki, o których już też wspominaliśmy. Na małe cele. To będzie rodziło mniej frustracji, a może i w ogóle nie będę jej odczuwał. Jest jeszcze drugi element tej historii. Zwróć uwagę, że przy Bilbie był ktoś jeszcze. Był ktoś, kto go wspierał wtedy, kiedy było mu źle czy było mu trudno. To był czarodziej Gandalf, o którym wspominaliśmy już. A kto jest twoim Gandalfem? Znajdź osobę, która będzie cię wspierać w twojej zmianie, w twoim ulepszaniu siebie. Będzie ci po prostu łatwiej. Niech będzie to osoba, która nie deprymuje cię, ale właśnie pomaga ci, wspiera, która potrafi zauważyć twoją dobrą zmianę.
Życzę Ci pogodnego i pozytywnego tygodnia. MyślPOZYTywnie, działaj, inspirujsię, zmieniajsiebie, zmieniajświat. Jeśli ten odcinek Ci się spodobał, zaobserwuj mój podcast tak, aby żaden następny odcinek Cię nie ominął. Możesz zabrać mnie na wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie odcinka bądź na mojej stronie internetowej myślipozytywne.pl. Masz pytanie? Chcesz się czymś podzielić? Napisz do mnie na Instagramie czy Facebooku. Dziękuję Ci za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i do usłyszenia już niebawem. Cześć!